Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga, gdzie dzisiaj robimy test kolejnej skrzynki. Ostatnio takie testy polubiłem, więc dzisiaj wybiorę skrzynię, wybrałem skrzynię, która jest on fire na stronie, czyli jest bardzo sporo razy otwierana właśnie przez użytkowników i w sumie wygląda ona ciekawie. Ma tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kos, jakieś rękawiczki, jakiegoś digielka, sporo tego jest. Sporo tych skinów na tych koronkach jest, więc jestem ciekawy, jaki rezultat właśnie będzie, jeśli chodzi o tą skrzynię i w szczególności jest tu mało skinów w tej skrzynce, co jest jak najbardziej bardzo dużą zaletą, ale zanim przetestujemy tą skrzyneczkę, jeden skinek już szedł. Akaczyk powędrował dla Special Force. Dziękuję serdecznie, byczku, że wpłacałeś z moim kodem. Cały czas jeszcze te najlepsze skiny tutaj zostały. Pamiętajcie, kod adiksoon przez 2O na Casehugu i również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, żeby wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, stawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, to pamiętajcie, w tym miejscu adiksoon przez 2O dostajecie 4 zł oraz 20% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich i może wiązać się z utratą waszych skinów. Jeśli interesuje Was szybka i bezpieczna wymiana, zapraszam Was na Pirate Swap. Z kodem adiksoon macie 35% więcej do depozytu przy każdej wpłacie. Lecimy z koksem. Ostatnio skrzyneczka Farm się nie popisała, szczerze powiedziawszy, więc dzisiaj liczę na jakąś rekompensatę malutką. No i jest kolejna skrzynia do przetestowania. Wydamy tutaj, myślę, cały balans myślę. 23 koła poleci na tą skrzynkę i zobaczymy, co ona będzie tutaj sypać. No jest skrzynia on fire, ludzie niby ją lubią otwierać. Proszę bardzo! No jak na razie to nie dziwię się, że faktycznie ludzie otwierają, bo klasa. Klasa sama w sobie, mimo że tutaj nie dała nam jeszcze ani jednej korony, to ładnymi skinkami już tutaj zdążyła od początku zasypać i jest pierwsza korona. Proszę Państwa, jest pierwsza korona. A z korony Akaczyk. No tego Akaczyka akurat jest najwięcej procent właśnie, jeśli chodzi o tą koronkę, ponad 1%. Więc tutaj no, jak będzie korona, to najbardziej duże prawdopodobieństwo właśnie, że będzie on tutaj nam wylatywał. Ja pierdzielę, ale tu jest popierdzielone. Prawie każde rozdanie oddaje. To prawie każde rozdanie oddaje. Co jest grane? Mocne, mocne, mocna skrzynia. I jest kolejna korona! Mimo że same gloki niebieskie, ale na koronce może jakaś kosa? Akaczyk, jest Akaczyk, dobra, ale Akaczyk nam zwrócił za 5 skrzyneczek. Lecimy dalej. Lecimy dalej i polujemy na te koronki. Jeszcze nie jedna koronka na pewno do samego końca nam tutaj wypadnie. I pytanie, czy będzie... O proszę, od razu kolejna praktycznie. Od razu kolejna, no i to mi się podoba. Ta skrzynia... Jest kosa. No proszę Państwa, no i...
Ja chyba muszę otwierać skrzyneczki, które mają tego fajerka, tak szczerze powiedziawszy. Tutaj widzę, użytkownicy wiedzą, co dobre. Naprawdę tutaj ta skrzynia, ja jestem w szoku. Nightmare, ja w sumie nawet jej nie otwierałem tak do bitew, w ogóle jej nie dodawałem. Na Jesterze pewnie raczej też, bo obstałem, że jest droga. Co zresztą zobaczymy za po tym openingu, ile ona kosztuje, ale tej skrzynki jako tako aż tak nie kojarzę, tak szczerze powiedziawszy, żebym ją jakoś mega tutaj dużo otwierał. No. Czasami tutaj można jeszcze perełeczki odkryć, w szczególności, że tutaj na Casehugu to skrzyni jest a skrzyni. Naprawdę jest tutaj masa tych skrzyneczek i to wszystko spamiętać i to wszystko otwierać to naprawdę tragedia. W szczególności, że ja jeszcze jestem taką osobą, że jak ja sobie już polubię skrzynkę, to ja zazwyczaj takie skrzynki, które w kółko katuję, otwieram cały czas na odcinkach, no i jakoś tak jestem zamknięty na jakieś nowe, a tutaj ten Nightmare to myślę, że zdecydowanie w ten krąg nowych skrzyneczek moich ulubionych się tutaj wpiszę. Ale widzę, że też dłuższa przerwa tutaj, ja sobie tutaj gadam do was, ale widać, że dłuższa przerwa od korony i to naprawdę bardzo dłuższa przerwa. Co niestety, no nie jest to za dobre. Chyba fast mode odpalimy, tak szczerze powiedziawszy. Fast modzik. No wleci, wleci fast modzik. Let's go. Żeby to szybko poleciało, fast mod. Zobaczymy, jak szybko pojawi się kolejna korona. Wydropiła, dała naprawdę konkretnego skina, bo kosę za 1000 zł i się... O jest, w końcu! I rękawiczki za 3200, co jest? Ja przypominam, ta skrzynka kosztuje 50 zł. Ja pierdzielę. No to tutaj chyba kolejna korona będzie zauważalna dopiero za 5... Jednak nie, jednak szybko wypadła. Jednak szybko wypadła i bez koronek... Nie, no to nie, no to jest popierdzielone. Mega mocna skrzynia, serio. Mega mocna skrzyneczka. Zobaczymy, ile ona faktycznie, ten Jester mnie interesuje. Ile ona na Jesterze jest warta. Bo te górnolotne skiny ma drogie. Więc obstawiam, że z 800 zł, 1000? Coś takiego, może nie? Może trochę mniej. Nie, 800 zł raczej na pewno, mi się wydaje. 800 zł myślę, że raczej na pewno tutaj za nią będzie trzeba zabulić, jeśli chodzi o tego Jestera. Ale zaraz to zweryfikujemy, bo już powoli zbliżamy się ku końcowi. Znowu, kurczę, niestety skiny mam w ekwipunku i nie jestem w stanie zobaczyć, czy ten opening nam się zwrócił, czy nam się nie zwrócił. O, jest Royal. 1100. Kolejna kosa. Już druga. Już druga z tej skrzyneczki. I jeszcze dodatkowo rękawiczki za 3 koła. Nie no, ładnie. Naprawdę ładnie. Myślę, że nawet... Kurczę, jestem ci... Nie no, muszę to policzyć, bo nie dam rady. Muszę to policzyć, czy nam się to zwróciło, nie? Kolejna kosa, ja pierdolę.
Niesamowite. Lecimy do końca. Ostatnia dyszka tutaj. Na tym fast modzie lepiej się otwiera. Ale patrzcie tu, ja tak patrzę cały czas i naprawdę tu nie trzeba korony, żeby fajne skinki jakieś wydropić. Żeby zwróciły za te 5 skrzynek. Fanfarki lecą co chwilę. Ładnie, ładnie. Nightmary. No powiem ci, że mi zaimponowałaś, nie? Zaimponowałaś mi. Zobaczymy, co będzie w tym ekwipunku. Czy to będzie zwrot? Tego jestem ciekawy. Myślę, że... Kurde, może być. Myślę, że może być. Te rękawiczki za 3 koła zrobiły robotę. Tutaj, ale zaraz weryfikujemy. Kolejna korona. No właśnie, bo troszeczkę przerwa była od tych koron. I wypadałoby już tutaj przy tej końcówce może jeszcze z parę tutaj dropnąć tych koronek. Żeby faktycznie nam się to zwróciło. I tak. Skin Changer. Wydropiliśmy rękawiczki i 3 kosy. Czyli łącznie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 koron dostaliśmy z tej skrzyni. A teraz tak, mamy tutaj z tych dwóch skinów 12 koła, 12 300. A w sumie w ekwipunku mamy 34. Okej, no nie zwróciło nam się. No nie zwróciło, ale prawie na styk, no prawie na styk. Otwierając taką ilość skrzynek, można powiedzieć, że to i tak dobrze, to i tak dobrze. Czekajcie, wiecie co, ja tu muszę posprzedawać te skiny i jeszcze pobawimy się może na tej skrzynce na jakieś jestery, ale tutaj nie kliknę sprzedaj wszystko, bo mi te dwa skiny, które trzymam w ekwipunku, zejdą i będzie lipa. Dobra, widzimy się, jak to sprzedam. Ja pierdolę. Kliknąłem sprzedaj wszystko. Bo myślałem, że mi sprzeda te wszystkie skiny pierwsze, które, bo to wszystkiego by od razu nie sprzedało. No i sprzedało 180 skinów w tym, kurde, te, które trzymałem w ekwipunku. Ja pierdolę. No nic. No nic w takim razie, widzowie. Nie, no teraz troszeczkę się załamałem, nie? Teraz troszeczkę się załamałem, bo trzymałem dwa skiny, które chciałem wypłacić ze strony, ale przez to, że niestety ich nie było, no to musiałem je trzymać w ekwipunku i próbowałem codziennie je wypłacać. Ja pierdzielę! Dobra, Nightmary nam to, mam nadzieję, ta bitwa wynagrodzi. Mam nadzieję, że mi to ta bitwa wynagrodzi, nie? Kurwa tragedia, co tu jest najdroższego? Crimson Web. Czemu ta skrzynka jest ta... A, bo ja, dobra, już wiem czemu, bo tam jest mało skinów po prostu w tej skrzynce. Dlatego ona jest taka droga.
Przecież tam było naprawdę bardzo mało skinów i tu jest bardzo dużo szans na to, żeby właśnie te lepsze wydropić. No i zobaczymy, czy nam... Jest, dobra, jest tutaj Dopplerek. 4 koła. Flip, flip, flap, flop. Doppler, elegancko. Lecimy dalej z tematem. Lecimy dalej z tematem. Prowadzenie jest, ale koronę bym chciał zobaczyć. Tutaj zdecydowanie koronkę, przynajmniej jedną dla nas, żeby tutaj te prowadzenie zwiększyć. Przecież tu 17 koła za tą bitwę daliśmy. Matko jedyna, dawaj tą koronę. Ja pierdzielę, jak nie da tej korony. Dobra, wygraliśmy, ale nie dało korony ani jednej, kurde. Dobra, ta skrzynka zdecydowanie moim zdaniem tu nie siada mi do Jestera. Do Jestera mi nie siada, nie? Free case'y. A, nie możemy free case'ów. Dobra, jeszcze jedną bitwę sobie założę. Troszeczkę jestem wnerwiony tym, że sprzedałem... Kurwa, no ale tam było 400 skinów, ja bym to klikał z 5 minut, nie? Ale no niestety błąd został popełniony. Dobra. Za błędy trzeba zapłacić. Więc płacimy teraz grubą bitwą. Let's go. Let's fucking go. Poproszę tu. Poproszę tu korony, ale nie dla naszego oponenta. Nie dla naszego oponenta. Jeszcze najdroższą kosę dostał. Kurczę pieczony. Tu też musi być mało skinów. Że o tutaj 1300 kosztuje, a najdroższy skin 8. To tu też musi być mało skinów. Zobaczymy. O, ładnie. Jest koseczka. Ja jeszcze wierzę, że to możemy wygrać. Jeszcze jakaś wiara jest. Jakby tutaj jakaś korona wypadła. 3 skrzynie. Ale chyba lipa, chyba lipa. No to jeszcze dwie. No to niestety po bitwie. Kurczę, wnerwiony jestem, że te skiny są jeszcze koronę na sam koniec trafiłem. Że te skiny sprzedałem. No nic, widzowie. Żegnam się z wami dzisiaj, jeśli chodzi o skrzynkę i odkrycie, skrzynka za 50 zł. Skrzynia za 50 zł, a zrobiła dzisiaj naprawdę, myślę, dobrą robotę i naprawdę tutaj fajne skinki z niej lecą. Z dużą częstotliwością znaleźliśmy naprawdę fajną perełeczkę. Dziękuję ślicznie, widzimy się w kolejnych odcinkach, a wy jak macie jakieś fajne skrzynki jeszcze tu na Casehugu, piszcie w komentarzach. Nara.